Siemanko ziomeczki, z tej strony KWARIUS, a dzisiaj poziom dostępu dwójka, wyścig bitewny, wyścig i bitwa, więc
Doskonały wybór.
zaczynamy.
Od jak dawna tam siedzi?
I dobrze, że Liliana Lifting to mówi,
Kto przejechał po tym bezpieczniku? Słuchajcie, ten sprzęt naprawdę nie jest tani.
bo
Robiłam to setki razy w symulacjach, więc powinnam sobie poradzić.
dzisiaj ścigamy się Lilianą Lifting.
Pewno marzą ci się poufne dane profesora Z, co?
Niedoczekanie. Fred gotów jest oddać za nie życie.
Ja myślałem, że ty je masz.
Nie mów mi, że je zostawiłeś. Lepiej tam jedź i zgarnij je przed tamtymi frajerami.
No, to jest dla nas zadania, jak.
Doskonale!
Dobra, lecimy.
Do widzenia, pa pa!
O kurde. Dobra, lecimy Liliana Lifting. Tak zwana dziewczyna złomka, która już nigdy się nie pojawiła, co jest przykre. No ale cóż.
Panuję nad sytuacją, ale nie do końca.
Stan pełnej gotowości gotowy.
Fascynujące.
A my lecimy. Idzie nam bardzo dobrze.
Doskonale!
Nasza drużyna wygrywa tak jakby, bo jesteśmy z tym Miguelem.
Wybornie.
Zdobyto karabiny maszynowe. Uwaga!
Aha.
Zaawansowana broń w użyciu.
Najgorzej. Najgorzej, widzowie.
Wiecie co? To mi się nawet podoba.
Coś wybuchło, idzie, idzie, idzie.
Uwaga, jadę! Nie boję się.
A, nie ma.
Coś mi rozległe szkolenie.
Dobra, zużyłem tarczę. Ale mnie przynajmniej nie pokonali. Nie ma tak łatwo.
Całkiem sztuczka. Wow!
Z Lilianą Lifting.
Niezła zabawa! Teraz się zabawimy.
Nie no. Idzie superancko.
Bywajcie! Wybornie.
Pyk. Dobra.
Oj, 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 oj. Co? Oj, oj, oj.
Uwaga! Zaawansowana broń w użyciu.
O nie. On znowu dostałem tarczę. No panie Miguel, proszę tu wrócić. Rzucam kulkę, może w niego trafię. O, jestem pierwszy.
Lecimy!
No jest za mną.
Zdobyto wyrzutnie rakiet.
Hej, a kierunkowskaz to gdzie?
Nie ma kierunkowskazów, jedziemy. Musimy wygrać. Liliana.
Ten manewr jest ściśle tajny.
Pyk.
Miłego powłóczenia kołami! Podchodząc do sprawy naukowo, ten skok był fenomenalny.
Dobra.
Uwaga! Zaawansowana broń w użyciu.
Teraz się zabawię.
Dobra, wygraliśmy, udało się, ale mogło być różnie. Nowy tryb arena. Nowy tryb przetrwanie. Lotnisko arena. Odcinek górski. Pęd portowy. Rajd po pasie. Max Schnell. Al. Spoko, mamy dwa nowe auta. Lecimy. Lećmy dalej. Wyścig Londyn. Dobra, odpalaj to! I jest full. Dobra, pyk. Lilianka już pierwsza. Dobra, lecimy, lecimy.
Doskonale!
Znowu ten Miguel.
Aj!
O kurde.
Moja mama wie, że bijesz kobiety? O! To jest genialne!
Dobra. O.
Poważnie?
Niemiły gość.
To nie było konieczne.
A no tak, tam jest komputer. Postaramy się go zdobyć. Przy następnym okrążeniu.
Do widzenia!
Dobra, o kurde. Walłem w autobus.
Wiecie co? To mi się nawet podoba.
Dobra, lecisz, lecisz.
Karla Turbinha nas dogania. Nawet nas wyprzedza, ale dobra, korzystamy ze skrótów. Które mi nie wyszły, no ale...
Spróbujmy jeszcze raz.
Zdarza się najlepszym. Raul. O tak, ten skrócik. No, póki co jakoś idzie.
Wow! <laughs> Niezła zabawa! Uważaj! Teraz się zabawimy.
Dobra, może się uda zdobyć komputerek.
Ten małp ściśle tajny.
Więc jedziemy, uwaga.
Lecimy!
No i za wysoko. No niestety, no niestety.
Całkiem emocjonujące.
Ostatnio coś nie mogę zdobyć tych komputerów.
Niby panuję nad sytuacją, ale nie do końca. Fascynujące.
Ale najważniejsze jest, żeby wygrać wyścig i zdobyć złoto. No teraz w miarę się udało, da się lepiej, ale...
Oj, to!
Ale jest jak jest.
Miłego powłóczenia kołami!
Nie do końca wyszło jak chciałem, ale dobra, <laughs> lecimy.
Zgodnie z planem. No, ładna figura jazdy, ale był ubaw.
O, ale tutaj triki.
Pamiętaj, to tylko symulacja.
No właśnie, to tylko to nawet nieprawdziwy wyścig.
Pysznie! Do zobaczenia!
Może zwykłym? No nie wiem. Może bez skoków, ja nie wiem. Już nie pamiętam.
Koszt naprawy!
Ale musimy wygrać.
Wybacz. Dobroci moja, rozbijesz się przy tej prędkości.
No wy... Co wy się tak lecicie? Dobra. Trzeba wygrać wyścig. Ała.
Teraz się zabawimy. To nie Przeszłam rozległe szkolenie.
Ostatni turbo. Idealnie driftem i wygramy.
Nigdy nie byłem tak szczęśliwy!
No i ostatni na dzisiaj. Bitwa Tokio.
Za każde auto, które wyeliminujesz, otrzymasz dodatkowy czas.
No dobra.
Wytwórnia wrogów uruchomiona.
Lecimy. O kurde.
Zdobyto turbolewarek. Cele zniszczone.
Dobra.
Bywajcie!
Pyk.
Wybacz, proszę. I poszła.
Okej.
Cele zniszczone.
Ładnie. Już mamy brąz. Dobra.
Zdobyto wyrzutnie rakiet. Cele zniszczone.
Wybuchowy ładunek.
Zdobyto wyrzutnie rakiet.
Osiągnięcie. O, znowu dwóch na raz. Superancko.
Nie przeszkadzam, aby? Do zobaczenia!
Zdobyto laser satelitarny.
Uuu.
Cele zniszczone.
Ale tutaj ładnie poszło teraz. No, srebrny trofeum.
Zdobyto wyrzutnie rakiet.
Wow, niezła zabawa!
Cele zniszczone. Cele zniszczone.
Oj, oj, oj. Ała, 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 ała.
To jest w locie.
Dobra, dostał.
Koniec.
I mamy złoto. No to superancko.
Kompletny brak ma. Całkiem emocjonujące. Prawie wgniotło mi blachę.
Kurde, ale unikają.
Zdobyto turbolewarek.
Dostałem znowuż.
Zdobyto wyrzutnie rakiet.
Kurde.
Cele zniszczone.
Ładnie.
Miłego powłóczenia kołami!
I ostatnie.
Cele zniszczone.
Ała, ała, ała.
1-0 dla agentki Lifting.
No i mamy 57.
Ale był
Życie wam niemiłe?
Zakamuflowany kamarz.
Wracaj, łajdaku!
Dobra. Następne trzy będą w następnym odcinku. Jeżeli wam się spodobał odcinek,
Witaj w Akademii Szkoleniowej Chrom.
zostawcie lajka, subskrypcję i widzimy się w następnych odcinkach. Siemano!